Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku naszych porannych webinarów z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Mateusz Czyszkowski, mam przyjemność poprowadzić z Państwem dzisiejsze szkolenie, w którym porozmawiamy sobie przede wszystkim o wydźwięku wczorajszych minutek Fedu oraz dzisiejszego raportu C P I, który moim zdaniem będzie tutaj odgrywał kluczową rolę w decyzyjności, jeśli chodzi o przyszłe, o przyszłe narady oraz decyzje Rezerwy Federalnej. Czy inflacja, tak jak tu na, na ten moment zakładają analitycy, czy ona pokaże, czy to właśnie łącznie na, na, w ujęciu miesięcznym, w ujęciu rocznym, czy to inflacji bazowej oraz odczytu głównego. Jeśli ta zgodnie z analizami analityków wykaże spadek w ujęciu do ostatniego kwartału, no to tutaj faktycznie mogłyby się potwierdzić scenariusze zakładane przez rynek pieniężny, czyli na ten moment brak podwyżki stóp procentowych i ogólnie koniec tego cyklu. E, oczywiście, gwoli tutaj ścisłości, prosiłbym Państwa jeszcze o pokrótce zapoznanie się z disclaimerem. I przechodząc już, drodzy Państwo, do dzisiejszego materiału. A wczorajsza sesja po tych minutkach, tak? Minutki, które tak naprawdę e, taki wydźwięk rynkowy dały nam e, dosyć mieszany, ze względu na to, że bankierzy, wszyscy bankierzy zauważyli, że no na ten moment już będąc na takim zaawansowanym cyklu, tak, poziomie cyklu właśnie zacieśnienia polityki w U S A, to, to tutaj już trzeba te dalsze decyzje podejmować z ostrożnością, w związku z tym, że na rynku też mamy dosyć mieszane dane makroekonomiczne. A no też gdzieś tam między wierszami właśnie w tej narracji bankierów, którzy no, wypowiadają się bardzo często podczas konferencji prasowych, czy ogólnie swoje komentarze publicznie wystosowują, to tutaj też często się pojawiają takie wspomnienia, że bankierom nie zależy na zduszeniu gospodarki, czy tylko też chcieliby faktycznie ten rynek pracy przede wszystkim dosyć silny zachować, dlatego też no właśnie na ten moment wydaje się, że kluczowym w całej układance decyzyjnej może być dzisiejszy raport C P I. Drodzy Państwo, oprócz tego, no tutaj te nastroje na, na, na indeksach giełdowych, na rynkach, czy to w Amery-, czy to w Ameryce, czy to w Azji, no to wczoraj oraz dzisiaj wykazują dynamikę prowzrostową. Dzisiejsza sesja bardzo dobra, tutaj Nikkei zyskuje praktycznie jeden przecinek sześć procent, również Hang Seng.
też bardzo dobrze sobie radzi. A co więcej, drodzy Państwo, z takich ciekawostek rynkowych wczorajszy odczyt danych A P I, danych ankietowych odnośnie zapasów ropy naftowej, bardzo duże zaskoczenie. Jak mogą tu Państwo zauważyć, wzrost o blisko, no, dużo wyższy niż to zakłada, zakładał konsensus rynkowy. Dzisiaj te dane będą również testowane przez dane właśnie E I A, godzina siedemnasta, dlatego dla Państwa, którzy są zainteresowani rynkiem ropy naftowej, to ta godzina może być kluczowa. Z drugiej strony na ten moment na rynku walut tutaj euro oraz frank wykazują dosyć dobrą dynamikę tak notowań w stosunku do innych walut państw wysoko rozwiniętych. Z drugiej strony tutaj dolar nowozelandzki oraz jen radzą sobie relatywnie słabo. Drodzy Państwo, jeszcze właśnie odnośnie tego dzisiejszego raportu C P I pokrótce, na co zwrócić uwagę? Jak Państwu wcześniej wspomniałem, to tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o poszczególne te tak, odczyty, czyli czy to będzie odczyt miesięczny, czy to odczyt roczny, czy to będzie odczyt bazowy, no to tutaj na ten moment konsensus analityków ankietowanych przez Bloomberga zakłada, że w każdym z tych ujęć będziemy mieli do czynienia, no oprócz tutaj inflacji bazowej w ujęciu miesięcznym, tak, ona ma tutaj na ten moment pozostać na podobnej dynamice, ale oprócz tego wszystkie inne odczyty mają wykazać nam dynamikę spadkową. No i to wydaje się, że będzie, to będzie kluczowe w kontekście właśnie tych przyszłych decyzji Fedu. Na ten moment, drodzy Państwo, jeśli chodzi o faktyczne dane, no to tutaj odchylenia standardowe, odchylenia standardowe tych oczekiwań są niewielkie, dlatego też no tutaj na ten moment wydaje się, że rynek nie zakłada jakichś zaskoczeń, czyli faktycznie ta dynamika inflacyjna powinna spowolnić. Z drugiej strony jednak też zaznaczam, że takie nastawienie rynkowe, jeśli byłoby przetestowane w drugą stronę, tak, czyli mielibyśmy zaskoczenie odczytem dużo albo niższym, albo dużo większym, tak, w zależności w jakim kierunku ta inflacja będzie postępować, ale właśnie odbiegająca od odchyleń standardowych, tak, tego zakresu dystrybucji a, oczekiwań analityków, no to wtedy moglibyśmy się spodziewać, że, e, że będziemy tutaj też odnotowywali, odnotowywali na parach na przykład euro-dolar czy indeksach giełdowych podwyższoną dynamikę zmian cenowych. Dlatego tutaj też Państwu zwracam na to uwagę. Podsumowując też tutaj to, co się dzieje właśnie w kontekście tych decyzji, decyzji Fedu oraz zakładań dotyczących dalszych, dalszej ścieżki stóp procentowych, no to na ten moment też, jak to Państwu wczoraj pokazywaliśmy przed minutkami, na ten moment rynek pieniężny takich dalszych decyzji już nie zakłada, tak? Czyli tutaj właśnie to są fundusze Fedu, ale również rynek swapów na ten moment zakłada, że jesteśmy już na szczycie tego cyklu.
Jeszcze tak pokrótce przechodząc właśnie do kalendarzu, do kalendarza, to tutaj tak, na co ja bym zwracał uwagę podczas dzisiejszej sesji, przede wszystkim właśnie dane inflacyjne, również będą to dane o zasiłkach dla bezrobotnych, to wszystko jest o godzinie czternastej trzydzieści, dlatego to też jakby właśnie te godziny będą, wydaje się, kluczowe dla przebiegu dzisiejszej sesji. Z drugiej strony poznamy również dzisiaj raporty o zapasach gazu, bardzo ważne w kontekście też struktury technicznej, o której Państwu zaraz powiem już na wykresie właśnie, to te dane odnośnie zapasów mogą albo napędzić, albo, albo znieść te ceny gazu właśnie w ujęciu krótkoterminowym. Również dzisiejsze tutaj, również dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny mogą podsumować właśnie te dane, dane D O E, dane E I A odnośnie zapasów ropy naftowej oraz rop-, produktów ropopochodnych i innych destylatów. A w kontekście właśnie tego, co Państwu powiedziałem wcześniej, tutaj raport A P I bardzo duży wzrost zapasów wykazał, dlatego też warto będzie na to patrzeć, czy to zostanie potwierdzone. Przechodząc już do wykresów, drodzy Państwo, struktura na euro-dolarze na ten moment wygląda relatywnie dobrze, relatywnie no tak prowzrostowo, w związku z tym, że tutaj zaznaczając właśnie ten impuls wzrostowy zapoczątkowany we wrześniu ubiegłego roku, potem mieliśmy tutaj szczyty w okolicach lipca i na ten moment właśnie patrząc na zniesienia Fibonacciego, również poziomy tutaj techniczne, tak jeden zero sześć, te poziomy zostały wybite. I na ten moment tak naprawdę, jak moglibyśmy sobie zobaczyć tutaj na historyczne notowania, no to na ten moment nie widać, żeby tak technicznie między właśnie tą strukturą, a tak naprawdę dopiero poziomami jeden zero sześćdziesiąt osiem, jeden zero sześćdziesiąt dziewięć, a nie ma za bardzo takich istotnych punktów, czy to wsparć, czy to oporów, takich wsparć, właśnie takich poziomów testowych potencjalnie, dlatego niewykluczonym jest, że właśnie po wybiciu eurodolara z tych poziomów moglibyśmy obserwować retest właśnie tych poziomów dalszych ograniczeń wyznaczonych przez pięćdziesięciodniową wykładniczą średnią kroczącą, no, która na ten moment wydaje się, że ona będzie kluczową dla tej pary walutowej. I jeśli takowe, taki retest by powstał, tak, no to później obserwowalibyśmy, czy ta podwyższona dynamika wzrostowa będzie kontynuowana i dalszymi poziomami do obserwacji ewentualnych prowzrostowych notowań byłyby tutaj strefy jeden zero siedemdziesiąt sześć i to jest na ten moment połączenie. Oczywiście to będzie postępowało dalej, ale na ten moment to jest właśnie zbieg tych studniowych oraz dwustudniowych wykładniczych średnich kroczących. Z drugiej strony dla, dla ewentualnych wsparć, tak, czyli dla scenariusza pro-spadkowego wydaje się, że kluczowym będzie tutaj retestowanie stref jeden zero sześć, tak, poziomów okrągłych, poziomów psychologicznych dla tej pary walutowej. Po, po czym, tak, jeśli takowe spadki by przedłużyły, zostałyby przedłużone, no to też nie moglibyśmy wykluczyć, że moglibyśmy tutaj obserwować kontynuację spadków aż w rejony jeden zero czterdzieści pięć na parze euro-dolar.
Jeśli chodzi o e, polskiego złotego w ujęciu do dolara amerykańskiego, to tutaj bardzo wyraźna dynamika e, tak spadkowa na parze U S D P L N. E, na ten moment wczorajsza sesja przyniosła nam wybicie poniżej pięćdziesięciodniowej wykładniczej, e, to jest niebieska krzywa zaznaczona dla, na wykresie, oraz też dolnego zakresu tutaj e, wstęg Bollingera. E, e, też właśnie to wybicie dołem zostało e, zanotowane i na ten moment wydaje się, że kluczowym e, poziomem do dalszych obserwacji, jeśli chodzi o scenariusze prospadkowe, będą tutaj te strefy cztery dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, tak naprawdę moglibyśmy tak powiedzieć, albo cztery dwadzieścia trzy w związku z tutaj zbliżeniem tych dwustudniowych, przede wszystkim dwustudniowej wykładniczej średniej kroczącej. Również w bliskiej odległości znajduje się studniowa wykładnicza oraz zniesienie dwadzieścia trzy przecinek sześć FIBO. Dlatego wydaje się, że tutaj no na ten moment, tutaj też przestrzeni do tych spadków trochę jeszcze jest, tak naprawdę jeden procent około, do tej dolnej granicy dwudziestu, tego zniesienia dwadzieścia trzy przecinek sześć procent FIBO. I niemniej właśnie tutaj wydaje się, że te strefy będą na ten moment kluczowe dla dalszych, dla dalszych notowań polskiego złotego w stosunku do dolara amerykańskiego. Natomiast jeśli mm, tak zakładalibyśmy scenariusz prowzrostowy, czyli może tak dzisiejsze odbicie inflacji, zaskoczenie tym raportem napędziłoby notowania dolara amerykańskiego, no to tutaj na ten moment wydaje się, że kluczowy będzie retest właśnie tej pięćdziesięciodniowej wykładniczej średniej kroczącej oraz również tutaj też tych poziomów granicznych wczorajszej sesji, tak, strefy cztery dwadzieścia siedem pięćdziesiąt w ujęciu krótkoterminowym mogą wydawać się tutaj kluczowe do, tak, do tak jakichś, jakichś założeń dalszych, dalszych notowań właśnie tej pary walutowej. Jeśli chodzi natomiast o indeksy amerykańskie, tutaj indeks U S sto, to również jakby te ruchy prowzrostowe postępowały z amerykańskimi papierami dłużnymi. A też sobie może tutaj pokażemy na wykresie, jak to postępuje właśnie, jak mogą, właśnie, jak mogą tu Państwo zauważyć, tutaj ta korelacja faktycznie z papierami dłużnymi występuje, no w związku z tym właśnie, że mieliśmy odbicie w dół na rentownościach amerykańskich. Dlatego też no na ten moment możemy tutaj obserwować podwyższoną dynamikę wzrostową, która na ten moment też swoim zasięgiem wybiła zniesienie siedemdziesiąt osiem przecinek sześć procent FIBO i to jest ta fala spadkowa zapoczątkowana w listopadzie dwudziestego pierwszego roku. I ta też to ograniczenie zostało wybite. Wczoraj nieznacznie, dzisiaj, dzisiaj właśnie kontrakty terminowe te wybicia kontynuują i na ten moment wydawałoby się, że indeks U S sto może sobie teoretycznie otwierać drogę do dalszych wzrostów, aż w tutaj strefy piętnaście tysięcy siedemset punktów.
jeśli chodzi o właśnie ujęcie takie krótkoterminowe. Z drugiej strony też na ten moment wydawałoby się, że jeśli zakładalibyśmy takie scenariusze prospadkowe, no to po wybiciu tego poziomu wczorajszych wybić, a tak siedemdziesiąt osiem przecinek sześć FIBO, no to kolejnym poziomem do obserwacji mogłyby być te strefy zniesienia pięćdziesiąt procent FIBO. Na ten moment są to poziomy tutaj w granicach piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt punktów na Nasdaqu. Też tutaj ta dynamika wolumenowa na ten moment też, no to patrzę, no nieznacznie spada, tak, czyli, czyli teoretycznie osoby, które tutaj patrzą mocno na te wolumeny realne, mogłyby gdzieś tutaj szukać jednak takich, takich możliwości, że to faktycznie te notowania postępują w górę, ale ten wolumen nieco się już wypłaszcza, tak, nieco się, nieco spada. Dlatego też no tutaj ważnym jest może właśnie dzisiaj w kontekście dzisiejszej sesji właśnie ten odczyt inflacji C P I, co on, co on pokaże i czy on faktycznie tak utwierdzi już rynek o tym, że dalszych podwyżek stóp nie będzie, co oczywiście mogłoby bardzo dobrze za, za, na co dobrze mógłby zareagować właśnie indeks U S sto. Jeśli chodzi o ropę, ropa dzisiaj wydaje mi się, że może oprócz właśnie indeksu na przykład U S sto w szczególności zwrócić uwagę inwestorów, jeśli właśnie ten odczyt A P I zostanie potwierdzony przez dzisiejsze dane E I A. Bo jeśli taki, takowy tak, przyrost zapasów miałby miejsce, no to faktycznie tutaj ta dynamika spadkowa mogłaby nieco przyspieszyć. Na ten moment ropa Brent znajduje się w strefie wsparć wyznaczonych przez studniową wykładniczą średniokroczącą. To jest ta fioletowa krzywa na wykresie oraz również bardzo blisko znajduje się dwustudniowa wykładnicza, która też mogą tu Państwo zauważyć, ona była wielokrotnie testowana, jeśli chodzi o te ujęcia średnioterminowe na ropie Brent. Dlatego no tutaj wydaje się, że jeśli chodzi o to ewentualne spadki, to te poziomy byłyby kluczowe do obserwacji, a dalsze poziomy wsparcia, no to tak zgodnie z tutaj analizą Fibonacciego byłyby to strefy osiemdziesiąt trzy dolary za baryłkę, zniesienie pięćdziesiąt procent właśnie Fibo oraz ewentualne aprecjacje. To na ten moment wydawałoby się, że kluczowym będzie retest poziomów osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt właśnie na ropie Brent, żeby tutaj mówić o jakiejś tak wyraźniejszej dynamice prowzrostowej i ewentualnych tak tutaj powrotów do tego trendu wzrostowego obserwowanego od marca tego roku. Jeśli chodzi natomiast, proszę Państwa, o złoto, złoto tak przyspiesza tutaj tą, tą reakcję wzrostową po dynamicznych falach spadkowych i na ten moment też notowania kruszca zbliżają się powoli do stref tutaj tych lokalnych minimów, o których też Państwu wcześniej wspominałem. I później też te, tak, jeśli takowe ruchy prowzrostowe by postępowały, no to mielibyśmy tak do czynienia z tutaj też bardzo ważną strukturą no, taką ograniczającą, złożoną zarówno z pięćdziesięciodniowej wykładniczej, dwustudniowej wykładniczej oraz poziomu, poziomu okrągłego tysiąc dziewięćset dolarów za uncję na, na złocie. Dlatego też no tutaj te poziomy, jeśli takowe ruchy prowzrostowe by postępowały, no to wydaje się, że te poziomy tutaj będą kluczowe dla, dla złota i one będą decydowały, tak, czy to wybicia powyżej tych struktur, czy to jednak zanegowanie tych struktur może być kluczowe dla dalszych, dla dalszych notowań właśnie złota w ujęciu nawet średnioterminowym. Z drugiej strony jednak też nie moglibyśmy wykluczać, że po relatywnie gwałtownych wzrostach, tak, tutaj też mieliśmy rolowanie, po tak gwałtownych wzrostach moglibyśmy to, tak obserwować jakąś dynamikę tutaj odreagowującą. Na ten moment no, wydawałoby się, że technicznie przynajmniej poziomów do ewentualnych spadków jest tak, przestrzeni jest dosyć sporo, bo byłyby to dopiero poziomy tutaj tysiąc osiemset pięćdziesiąt dolarów za uncję, tak, te granice tutaj będą to poziomy właśnie tego zniesienia pięćdziesiąt procent FIBO oraz też tutaj tych wybić, rolowania oraz też tutaj tych tutaj minimów oraz minimów tych lokalnych spadków, które tutaj były potem właśnie testowane przez to rolowanie. Dlatego też no, na ten moment wydawałoby się, że te poziomy właśnie, tutaj te poziomy ograniczające oraz ewentualne spadki do struktury pięćdziesiąt procent FIBO byłyby takim tutaj poziomem, poziomami do obserwacji dla rynku złota. Dla nadgazu, proszę Państwa, dzisiejsza sesja, dzisiejsze zapasy właśnie E I A mogą być kluczowe. Tutaj to wybicie gwałtowne powyżej, tak, i wyjście na, na maksima tegoroczne, wybicie powyżej dwustudniowej wykładniczej dawało nam bardzo mocny impuls wzrostowy. Oczywiście też tutaj nie można zapominać, że tak, nadgaz jako, jako instrument sezonowy również będzie tak gdzieś tam tutaj między wierszami naśladował to, jak dalsze notowania wyznaczają kontrakty terminowe z zapadalnością na, na przyszłe miesiące. Tak, oczywiście one są zależne od sezonowości właśnie popytu na gaz, no ale na ten moment tak wydawałoby się, że w ujęciu krótkoterminowym po tak dynamicznych wzrostach, a kluczowe będzie reakcja teraz. Kluczowa reakcja, która może być właśnie zaznaczona przez dzisiejszy raport E I A. Jeśli takowy raport wskazałby, wskazałby na, na dużo większe zapasy gazu, tak, na przyrost tygodniowy, no to nie moglibyśmy wykluczać, że te ostatnie wzrosty będą zanegowane i tak naprawdę na ten moment wydawałoby się, że kolejnym poziomem do obserwacji, tak jeśli chodzi o poziomy retesto-, takiego retestowania, poziomy wsparć, no to właśnie będą te górne ograniczenia tego kanału wzrostowego oraz dwustudniowa wykładnicza średnia krocząca. Natomiast jeśli, jeśli te dane wyszłyby gorzej, czyli obserwowalibyśmy Jeśli obserwowalibyśmy mniejszy przyrost tych zapasów, no to również też nie moglibyśmy wykluczyć, że ten impuls wzrostowy by przyspieszył i po wybiciu tak naprawdę poziomów cztery, trzy, trzy czterdzieści sześć moglibyśmy oczekiwać, że dalszy impuls wzrostowy mógłby przyspieszyć aż do strefów, stref tutaj trzy siedemdziesiąt dwa, które będą stanowiły tutaj to zewnętrzne zniesienie Fibonacciego po tym kanale tutaj spadkowym, tak, tego impulsu spadkowego, to to będą dopiero kolejne zniesienia techniczne, zniesienia zewnętrzne tych, tych poziomów Fibonacciego. Co jeszcze tutaj zauważam, drodzy Państwo, też mogą Państwo tutaj, tutaj zaobserwować, że wczorajsza sesja była też potwierdzona przez dosyć gwałtowny skok wolumenu. Tutaj też mamy wolumen realny, podgląd do takiego wskaźnika, a też no, wczorajsza sesja tutaj wykazała nam dosyć gwałtowną, dosyć dużą świecę, tak, ten dolny, dolny knot, dolny cień, zanegowane spadki, podwyższony wolumen, dlatego też no, nie możemy wykluczyć, że gdzieś tutaj pojawił się jakiś dodatkowy popyt na rynku. Dlatego też no, ja zaznaczam Państwu i też na to będę sam osobiście patrzył, jak te dane o, o zapasach będą postępowały w ujęciu właśnie tutaj tygodniowym, tak? Czy one pokażą nam wzrost, czy jednak, czy jednak spadek. I drodzy Państwo, na dzisiaj byłoby to już z mojej strony wszystko. Zapraszam Państwa do zapoznania się z naszą zakładką komentarzy rynkowych, gdzie będziemy Państwu dzisiaj na bieżąco relacjonować to, jak te dane inflacyjne przede wszystkim będą wyglądały i jakie one, jakie one obraz rynku nam, tak, jakie te dane obraz rynku nam wskaże. Zapraszam Państwa też do webinarów moich kolegów codziennie o godzinie ósmej trzydzieści. Życzę Państwu oczywiście powodzenia na rynku oraz miłego dnia. Do zobaczenia. Dziękuję.